Hej, to jest kolejny filmik z serii um, Karolina Graf. I dzisiaj jest filmik pod tytułem Moja kolacja. I to nie jest taka moja kolacja, kanapka albo płatki z mlekiem, albo coś. Tylko moja kolacja, um, taki filmik, w którym pokażę, może tak jest za bardzo jasno, takie żółte światło. Teraz będzie lepiej, bo tutaj mam zapaliłam sobie lampkę. Chyba jest za jasno, tak jest lepiej. I pokażę wam moją kolację na tacy i bardzo was przepraszam. Jeśli powiem coś nie tak, to nie musicie mnie poprawiać, nie musicie hejtować w komentarzach, tylko po prostu ja wiem, że popełniałam błąd. E, więc tak. Teraz jem kotleta, ponieważ był na obiad kotlet i został, więc sobie jem. Ale to jako kolacja się nie liczy, ponieważ to jest taki niby taki podwieczorek. Um, a moja prawdziwa kolacja to są owoce, więc um, bardzo przepraszam, bo ja do kolacji um, piję, przepraszam, piję herbatę. No a teraz nie zrobiłam herbaty, bo ja, ja jeszcze nie będę piła herbaty, herbaty i jadła tych wszystkich owoców kolacji, bo teraz jem kotleta, a po kotlecie nie można jeść od razu <laughs> owoców. E, więc tak gdzieś za dziesięć dwadzieścia minut, a za, znaczy no z pół godziny nawet, pół godziny, do godziny, do pół godziny, do godziny, e, będę dopiero jadła, więc herbata mi już dawno wystygnie, dlatego przepraszam Was, nie zrobiłam herbaty i nie zrobiłam kawy. No więc może przyniosę Wam moją kolację. Okej. Moja kolacja to są same owoce. Ym, nie dałam arbuza, bo zjadłam. No i tak. To jest taca e, z moją kolacją. Tu jest e, Kubuś Play arbuz i to jest po prostu przepyszny sok. Ja go mam z Polski, dlatego jest z Polską napisany. Um, tutaj mam śliwki żółte, czerwone i fioletowe. Najbardziej lubię żółte. Mm, mniam. Nienawidzę fioletowych. Winogrono. I na papierku mam brzoskwinię, taką dość dużą, i nektarynkę.
I tutaj ma, i to jest moja kolacja cała. Tutaj jedynie by była herbata, kawa, arbuz gdzieś by był i jeszcze taki mus Leon w filmiku przygotowania do, do, na, do przyjaciółki, do odwiedzin przyjaciółki, ponieważ wtedy przyszła do mnie Julita, jak <laughs> dobrze znacie. Przyjechała do mnie do Norwegii samolotem i promem też przypłynęła. I tam, były, tam był filmik, jakie dokładnie było jedzenie. I tam było polskie jedzenie, bo było polsko napisane, dlatego że byłam na wakacjach w Polsce i wróciłam i kupiłam nieco rzeczy. I później teraz znowu będę jechała i już tam w tamtym filmiku mówiłam, że postaram wam się nagrać mój pokój w Polsce, bo to jest na razie mój pokój w Norwegii. I ja się postaram, <laughs> to jest sok, więc ja się postaram nagrać filmik um, w Polsce w moim pokoju, albo nie wiem, nagrać cały mój dom z ogrodem, z tarasem i w ogóle tak dalej. Bo w Polsce to ja mam dom, tutaj mam, niestety mieszkam w bloku. E, no <laughs> i chyba tyle. No więc tak wygląda moja kolacja. Mm, ale będzie jedzonko. Niam, niam, niam. I czasami sobie jeszcze daję e, do um, takiej właśnie takiej miseczki musle jakieś, albo jakiś jogurt z muslami, albo jeszcze jakieś owoce, więc moja kolacja. Będę jadła. Nie mogę się doczekać, jak będę jadła, a ja was pozdrawiam i pa do następnego filmiku.